Nowa, kontrowersyjna zmiana, nadchodzące nowości, OG sezon drugi, a w nim nowe informacje, cała mapa, cały karnet bojowy, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy nagle na swoje konto w Fortnite chcielibyście dostać tyle v-dolców, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. A jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod, i naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Na samym początku przechodzimy do tematu nowej kontrowersyjnej zmiany, która już niedługo może zawitać do Fortnite'a, a mowa tutaj o tak zwanym UEFN Marketplace'ie, czyli generalnie miejscu, gdzie twórcy danych map będą mogli sprzedawać jakieś rzeczy właśnie na mapie, czyli mniej więcej coś takiego jak mamy w Robloxie. No i generalnie no to cały marketplace ma zawierać tak zwane loot dropy. No i przy okazji, moi drodzy, no to jest to na naprawdę bardzo wczesnym etapie tworzenia i jest też szansa, że cały pomysł został anulowany. Natomiast tak czy siak, jakby coś takiego miało się pojawić, no to generalnie myślę, że wywołałoby to całkiem spore kontrowersje, jeżeli chodzi o na przykład niektóre mapy, ponieważ wiadomo, że no mogłoby być to troszeczkę też zbugowane. Uznajmy, że ktoś na przykład położy, że tak powiem, jakiś przycisk i automatycznie po wejściu na ten przycisk, no uznajmy, że zabiera wam na przykład, nie wiem, 100 v-dolców z konta za jakiś dodatek, którego na przykład w ogóle wy nie chcielibyście sobie kupić. No jest naprawdę bardzo wiele możliwości, w których ta opcja mogłaby być kontrowersyjna, ale jak na razie no to wiemy, że nadchodzi i że może się pojawić, ale niekoniecznie musi, także w ten oto sposób się to prezentuje. Natomiast przechodząc od razu dalej, mamy naprawdę sporo nadchodzących zmian i ogólnie nowości dotyczących sezonu drugiego, ale w rozdziale szóstym, ponieważ w tym filmie jeszcze porozmawiamy sobie na temat sezonu drugiego, lecz w OG. Także moi drodzy, no tak naprawdę od początku tego sezonu nie dostajemy jakoś strasznie dużo nowości dotyczących nadchodzącego sezonu drugiego, co jest akurat, myślę, że dobrą informacją. Natomiast jak się okazuje, no to parę tych informacji jest. Jak się okazuje, no to w rozdziale szóstym sezonie drugim między innymi mamy otrzymać właśnie powrót C4, przy okazji no to nową funkcję rozgrywki, która ma nazwę kodową Robbery Gameplay. No i nie do końca wiadomo jeszcze, co to oznacza, ponieważ może być to też na przykład stara opcja, która już była zaplanowana jakiś czas temu, z tak zwaną kradzieżą aut. Przy okazji, moi drodzy, no to mamy nowy item, który jest jakoś związany z tak zwaną wyrzutnią pił, która już kiedyś była dostępna w Fortnite i ten itemek ma być dość podobny, jak i przy okazji możemy otrzymać item, który nazywa się Hookshot i będzie to nowy itemek mobilnościowy. I na pierwszy rzut oka wszystkie te przecieki wyglądają, jakbyśmy mieli otrzymać kolejny właśnie sezon w motywie tak zwanych złoczyńców i ogólnie takich właśnie rozbojów, czyli no coś takiego jak już mieliśmy dwa razy, czyli generalnie w rozdziale właśnie drugim sezonie drugim i przy okazji w rozdziale czwartym sezonie czwartym. Także czy Fortnite po raz trzeci podejmie się zrobienia bardzo podobnego tematycznie sezonu? Wydaje mi się, że nie i tak naprawdę właśnie te rzeczy mogą nam No w sumie nie spekulować tego, że może być to kolejny właśnie sezon w tym samym motywie, więc miejmy nadzieję, że rzeczywiście będzie to jakiś inny motyw, a nie właśnie po raz kolejny taki, bo no byłoby to już troszeczkę nudne, chyba że Fortnite rzeczywiście jakoś w fajny sposób by to dodał. Natomiast, moi drodzy, my przejdziemy sobie do OG sezonu drugiego, ponieważ jak się okazuje, no to ten już dosłownie za chwilę startuje. I obecny sezon pierwszy trwa do 31 stycznia i to właśnie od 31 stycznia ma też się pojawić nowy OG sezon drugi. Na moment, jak ja nagrywam ten film, to nie otrzymaliśmy aż tak dużo zapowiedzi od Fortnite'a. No i oczywiście cały ten materiał jest generalnie nagrany na zapas, co oznacza, że przez właśnie cały ten czas mogły się pojawić jakieś nowe zapowiedzi. No i w sumie definitywnie pewnie się pojawiły. Natomiast tak czy siak, jeśli chodzi o OG sezon drugi, otrzymaliśmy coś takiego. Czyli generalnie no to spojrzenie na grafikę, w której widzimy chociażby skiny, jak i przy okazji Tilted Towers. Czyli no wiadomo, bardzo ikoniczną miejscówkę, jeśli chodzi o sezon drugi, natomiast do tego sobie zaraz przejdziemy. Na samym początku skupmy się na skinach. Mamy tutaj chociażby nową wersję Czarnego Rycerza, przy okazji w tle możemy zauważyć nową wersję tak zwanej Sparkle Specialist, jak i przy okazji też nową wersję przytulanki. Gracze spekulują, że mogą być to skiny z nadchodzącego właśnie karnetu bojowego w OG sezonie drugim i najprawdopodobniej rzeczywiście tak będzie. Wydaje mi się, że ta przytulanka będzie gdzieś za właśnie stopień pierwszy, gdzieś po prostu na początku. Drugim skinem będzie właśnie ta Sparkle Specialistka, a ostatnim skinem będzie właśnie nowa wersja Black Knighta. No i oczywiście wydaje mi się, że Fortnite może zrobić coś takiego, jak zrobili właśnie w tym karnecie OG, czyli po prostu na pierwszej stronie mamy właśnie skina i następnie na drugiej stronie po prostu mamy jakiś taki dodatkowy styl edycji do tego skina i po prostu zrobią tak właśnie z każdą stroną, więc tak najprawdopodobniej się to wydarzy. No i oczywiście do każdego skina będziemy mieli jakieś bonusowe nagrody w postaci jakichś graffiti, przy okazji ekranów wczytywania, kill-offów i tak dalej, i tak dalej. No i zobaczymy, czy może Fortnite zremiksuje też właśnie na przykład kill-offy i ogólnie inne rzeczy z karnetu pierwotnego sezonu drugiego. Przechodząc dalej, mamy mapę sezonu drugiego i tutaj nawet nie trzeba czekać na żadne zapowiedzi, no bo wiemy, jak ta mapa się prezentuje oczywiście z tego oryginalnego sezonu drugiego w porównaniu z obecną mapą, no to na tą mapę sezonu drugiego między innymi zawita taka miejscówka jak Tilted Towers i tak jakby ktoś się zastanawiał, to Tilted Towers będzie dostępne od pierwszego dnia, ponieważ Fortnite na swoim Twitterze napisał, żebyście odwołali plany na 31 stycznia, bo lecimy na wykrzywione. Natomiast poza wykrzywionymi wieżami, no to po lewej stronie mapy pojawi się też miejscówka Snobby Shores, przy okazji no to Haunted Hills, jak i również Junk Junction. No i przy okazji ma się też właśnie pojawić tak zwany motelik właśnie u góry mapy. No i tak naprawdę jeśli chodzi o te zmiany na mapie, to chyba tyle. No a jeszcze mają się oczywiście pojawić Shifty Shafts, czyli generalnie ta taka specjalna kopalnia, także myślę, że w sumie te zmiany są naprawdę, ale to naprawdę spoko.
No i przy okazji, no to otrzymamy też zmiany oczywiście w lucie. To jest raczej pewne, że dostaniemy jakieś parę nowych itemków, natomiast aż tak bardzo cała meta i ogólnie loot pool nie będzie się różnił od tego, którego mamy obecnie w sezonie pierwszym. No i co? Zobaczymy dokładnie, co pozostanie, co zostanie wyrzucone, lecz możemy się raczej spodziewać tego, że w większości tych rzeczy po prostu pozostanie. No wiadomo, że takie rzeczy jak na przykład pułapka, ta taka elektryczna po prostu wyleci, no i też ogólnie jakieś takie rzeczy, które były dostępne tylko i wyłącznie w sezonie pierwszym, no a reszta rzeczy raczej powinna w grze zostać. Także w ten oto sposób się to prezentuje. No i co? No oczywiście będzie to to samo, co mamy w tym przypadku, czyli praktyczna rekreacja 1 do 1 właśnie starego sezonu. Jedyne, co będzie nowego, no to tak naprawdę te nowe mechaniki, czyli pewnie sprintowanie i cała ta reszta nadal pozostanie w grze. No i w ten sposób się to prezentuje. Myślę, że tutaj nic takiego mega nadzwyczajnego do dodania nie mam. I co? To by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcineczek. Ja oczywiście byłem Hexo i przypominam, że ten materiał jest nagrany na zapas, dlatego nie ma tutaj aż takich najświeższych jakichś, nie wiem, obrazków czy czegoś takiego. No, ale tak czy siak subskrybujcie kanał wraz z dzwoneczkiem, żeby oczywiście nie przegapić nowości ze świata Fortnite. Tak samo jeżeli ten materiał wam się spodobał, zostawcie tu łapeczkę do góry. Oczywiście jak będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, no to możecie to zrobić jak najbardziej z moim kodzikiem, czyli hexokod. Bardzo dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a jeśli wy obejrzeliście ten materiał do końca, w komentarzu możecie napisać sezon drugi, a ja postaram wam się przypiąć serduszko. I co? Widzimy się już niedługo, w sensie z takimi normalnymi newsami, no bo jak już mówiłem niejednokrotnie w filmach, no to w większości z nich jest teraz po prostu nagranych na zapas, bo no jestem na wyjeździe i w sumie no to już mówiłem to <laughs> niejednokrotnie. Tak czy siak miłego dnia, bądź też wieczoru, w zależności od której to oglądacie. I co? Powiedziałem to mega szybko i mega szybko się z wami żegnam. Yo!